Cześć, jestem Maciaasty i witam Cię, który przyszedłeś zobaczyć ten film. Dzisiaj zaprezentuję Wam futurystyczny ekwipunek do CSGO. Jeżeli mam być szczery, to był to jeden z najtrudniejszych dla mnie ekwipunków do stworzenia, ale mam nadzieję, że chociaż trafiłem z paroma skinami. Także co, lecimy z tym zestawieniem. Na początek możemy zacząć sobie od AK-47 Sedno Zamieszania. Skin kolorowy i niecodzienny, także myślę, że w tym wypadku wybór był dobry. Dla M4A4 natomiast wybrałem skórkę Kosmiczna Pustka. Pomimo tego, że skin ten może być jeszcze umieszczony w kategorii kosmicznej, tak jeszcze w naszym zestawieniu wydaje mi się, że się łapie. Dla jego odpowiednika mamy już skórkę, która w 100% tym razem łapie się w naszej kategorii futurystyki. A mowa tutaj oczywiście o skórce Decimator. Jeżeli chodzi natomiast o broń snajperską, to dla niej wybrałem skórkę Cortisera, z racji na to, że ma na sobie ciekawe wzory, które znajdują się na tym skinie. Dla jej tańszej wersji mamy skórkę Objazd. Przejdźmy sobie teraz do pistoletów. Całą tą grupę otwiera nam USP wraz ze skinem Serum. Skin ten jest dość rzadko spotykany podczas gry, ale zdecydowanie jest on niezwykły. Dla zamiennika tego pistoletu, czyli P2000, mamy skina Puls. Zielony skin z ciekawym motywem na sobie. Dla ich odpowiednika po stronie terrorystów mamy skórkę Galaktyczny Zmierzch. Kolejnym pistoletem jest P250 Mandy. Skin dopracowany co do najmniejszego szczegółu. Następnie jest 5-7 ze skinem Retrybucja, a dla jego odpowiednika wybrałem już skórkę Lawina. Kolejno mamy Digla Sztorm o zachodzie słońca, a zaraz po nim jest CZ75 Auto Szmaragd. Prosty, ale mający w sobie to coś skin. Jako przedostatni pistolet, a raczej pistolety, mamy dwie berety, a te ze skinem Pojedynkowicz. Ostatni pistolet na dzisiaj, czyli rewolwer, posiadł już skórkę Restart. Wróćmy jeszcze na chwilę do naszych karabinów. Dla Famasa wybrałem skórkę Powidok, natomiast Galil został wyposażony w skina Wodne Schodki. Następnie mamy świetnego Auga, Klucz Ptaków. Nie powiem, że skin ten zrobił na mnie dobre wrażenie. Jego odpowiednik po stronie TT posiada już skórkę Bulldozer. Jeżeli chodzi natomiast o bronie autosnajperskie, dla Skara 20 wybrałem po raz kolejny skórkę Szmaragd. Natomiast jego odpowiednik został wyposażony już w skórkę Chronos. Teraz przyszła pora na bronie typu SMG. Zaczniemy sobie więc to wszystko od Maka 10, a ten wraz ze skórką Malachit. Kolejny na naszej liście jest MP7, a te wraz ze skórką Nemesis. Kolejno mamy broń MP9 wraz ze skinem Wyciek Biologiczny, a następnie możemy wymienić Bizona, który został już wyposażony w ciekawą jak dla mnie skórkę, mowa tutaj o tropikalnym cieniu. Przedostatni PM na dzisiaj został wyposażony w skórkę Pustynna Walka. Kolejny mega skin. Jako ostatni PM UMP45 posiada skórkę Labirynt Minotaura. Jest to skórka, która jednak posiada w sobie to coś. Przechodzimy teraz do przedostatniej kategorii, w której znajdują się broni ciężkie. Całe to zestawienie otwiera nam Mac 7 wraz ze skinem Antyschodki. Następnie mamy nowe Koi, a zaraz po niej XMA 1014 ze skinem Pory Roku.
Kolejną bronią jest obrzyn wraz ze skinem Limetka. Dla M249 wybrałem skórkę kosmiczny krzyżowiec, a dla Negewa skórkę antyzowany granatowy. Dla noża wybrałem skórkę rękodzieło, skina dopracowanego pod każdym względem z ogromną ilością szczegółów. Natomiast rękawice mamy już tutaj rękawice specjalistyczne Puszka Pandory. No dzisiaj to by było na tyle. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, a ja trafiłem przynajmniej jednego skina, to możesz zostawić kciuka w górę. Na obecną chwilę dziękuję Ci za oglądanie, ja jestem Maciaasty, życzę Ci miłego dnia i do usłyszenia.